Witam Was wszystkich ponownie na moim kanale, witam moich subskrybentów, witam osoby nowe, które tutaj zawitały, witam także hejterów. Mam przepyszną kawusię. Co to oznacza? Że materiał będzie bardzo soczysty, bardzo fajny i taki, jaki lubicie. Ale naprawdę ta kawusia od mojej pięknej żonki jest tak przepyszna, tak przechodzi przez gardełko i taka smaczna. Ale dzisiaj nie będziemy rozmawiać o kawusi, aczkolwiek będę ją sobie tu od czasu do czasu popijał, ale nie będziemy rozmawiać o kawusi. Opowiem Wam fajną historię, opowiem Wam, co się ostatnio stało i to jest realna historia, musicie mi uwierzyć. Ja wiem, że co niektórzy mi w to nie uwierzą, ale może będą tacy, co mi w to uwierzą. Zresztą pewnemu człowiekowi też wierzyliście w pewne historie, także mi w to na pewno uwierzycie. Więc słuchajcie, siedzę sobie w salonie, 2 tygodnie nie byłem na siłowni, 2 tygodnie nie byłem na siłowni. Siedzę sobie w salonie, w ogóle się nie męczę, czytam sobie pewien magazyn kulturystyczny. Wiecie, oglądam zdjęcia, czytam sobie, co tam piszą o suplementach. No i wchodzi żona do salonu i mówi do mnie: Patryk, ty nie byłeś 2 tygodnie już na siłowni. A ja się uśmiecham i mam otwartą tą stronę, którą widzicie teraz. Mr. Olympia. I te dni lecą tak sobie, tu jest, wiecie, odliczanie do czasu, odliczanie do Mr. Olympia. Ja sobie siedzę i jest 80 dni, 6 godzin, 39 minut, 37 sekund. I siedzę i patrzę na ten czas. A żona mówi: Patryk, dlaczego ty nie chodzisz na siłownię? Co ty patrzysz na Mr. Olympia? Przecież co ty chcesz tam startować? Ja mówię do żony, <laughs> ja mam plan, ja mam plan. A żona mówi: o co chodzi, Patryk? Ja pokazuję jej na stół, na stole stoją 2 puszki HMB z firmy Hightech i czytam sobie magazyn, o ten właśnie, ten, pamiętacie, nagrałem kiedyś materiał, o ten magazyn czytam, gdzie Radosław Słodkiewicz, autorytet w kulturystyce, można powiedzieć, że taka twarz kulturystyki w Polsce, mówi, że zrobił 16 kg masy mięśni, uwaga, masy mięśni w przeciągu 3 tygodni po tym suplemencie firmy HMB. I może uznacie mnie za szaleńca, moja żona też mnie uznała za szaleńca i mówi: Patryk, ty nagrywałeś o tym materiał, ty oszalałeś? A ja mówię do żony: zdążę i cały czas patrzę na to odliczanie. Żona mówi: ale do czego zdążysz? Ja mówię: do Mr. Olympia. I liczę sobie, tak wiecie, na spokojnie, może nie jestem za dobry z matematyki, ale sobie liczę 16 kg w 3 tygodnie, a do Mr. Olympia zostało 80 dni. Liczę sobie na spokojnie, że się wyrobię bez żadnego problemu. A moja żona mówi: Patryk, on kłamał, on kłamał, to nie jest prawda, sam nagrywałeś o tym materiał. Ja mówię do żony: posłuchaj, po tym, co Fani Radosława Słodkiewicza do mnie pisali, że to jest wizerunek kulturystyki. On by swoim wizerunkiem, on by swoim autorytetem nie skłamał. Mówię do żony, to jest niemożliwe, żeby Radosław Słodkiewicz okłamał tylu młodych adeptów kulturystyki i nabrał ich na pieniążki dla kilku złotówek. On by tego nie zrobił. To jest autorytet w Polsce, jeżeli chodzi o kulturystykę i on swoim wizerunkiem by tutaj nie świecił i nie okłamałby swoim wizerunkiem, jeżeli chodzi o... To jest dżentelmen, to nie jest oszust. A moja żona mówi, Patryk, nie wiesz, jacy są ludzie. Potrafią za kilka, co niektórzy ludzie potrafią za kilka złotówek sprzedać wszystkich. Ja mówię, niemożliwe, niemożliwe. I siedzę sobie, dalej czytam sobie ten magazyn. Mówię, nie przeszkadzaj mi, ja się wyrobię na Mr. Olympia, jeszcze wygram Mr. Olympia. I mam te dwie puszki tego HMB z firmy Hightech. Jeszcze specjalnie ze starszej partii zdobyłem, prawda, żeby to były identyczne, identyczne jakie polecał Radosław Słodkiewicz. I mówię, 16 kg masy mięśni w przeciągu 3 tygodni. No, podniecony jestem na maksa. Uwierzcie, że ja uwierzyłem w to. Ja w to po prostu uwierzyłem. No ale żona nic, poszła z tego salonu zdenerwowana, a ja sobie dalej siedzę i sobie czytam ten magazyn. Nagle patrzę, pum, przychodzi mi coś na Facebook, na Messengera. Otwieram, znowu żona. Mówię, no co ta żona chce ode mnie? Znowu chce mnie zwieść z tego HMB, a przecież ja już mam te dwie puszki kupione i będę startował w Mr. Olympia za kilka dni, bo przecież 16 kg mięśni w 3 tygodnie to jest coś pięknego. No sekret. Myślę tutaj, że Radosław Słodkiewicz jako użył swego wizerunku i jako wielki autorytet w kulturystyce, no nie okłamałby, no nie byłby taki bezczelny. No przecież nie ma takich ludzi, żeby on okłamał za kilka złotych tyle tysięcy młodych adeptów kulturystyki, nabrał ich na pieniądze. No nigdy w życiu by tego nie zrobił. Zresztą jego fani mówią, że on by tego nie zrobił. No i wyobraźcie sobie, że przychodzi mi ta wiadomość na Facebook i żona mi wysyła link do tego materiału. Ja mówię, co ta żona chce? Co znowu ta żona mi tutaj wysyła? No i patrzę, ten materiał, z którego jest roku 2013. Mówię, a to już jest po tym, co Radosław Słodkiewicz mówił o tym HMB. No ale no posłucham, no może coś odkryję tutaj nowego, może coś powiedział nowego, bo od tego momentu, kiedy odkryłem ten artykuł w tym magazynie, przeczytałem ten artykuł w tym magazynie, to w sumie reklamę, to wyobraźcie sobie, oczywiście, którą tutaj twarzą podpierał swoją twarzą tutaj Radosław Słodkiewicz, to od tego czasu obejrzałem wszystkie materiały Radosława Słodkiewicza. Nawet kiedy ostatnio od Pudzianowskiego tak po głowie dostawał, też to obejrzałem. Możecie mi wierzyć lub nie, ale wszystkie materiały jego obejrzałem. I ten materiał wysłała mi moja żona.
Nie wiem, skąd ona ten materiał zdobyła, ale wysłała mi ten. Prawdopodobnie ktoś jej podesłał. I wyobraźcie sobie, ja otwieram zadowolony, no po czytaniu tego i przygotowywaniu już do Mr. Olympia, bo ja już byłem przygotowany, żeby brać udział w Mr. Olympia. No czas idzie, czas idzie i ja wiem, że się wyrobię bez żadnego problemu. No tyle mięśni mogę zdobyć. 16 kg mięśni, masy mięśni w 3 tygodnie. To nie jest żadna woda. To on mówił tutaj o mięśniach wyraźnie. No i ale otwieram ten materiał, posłuchajcie.
Tomka. Tomek jest bardzo poruszony, bo nie wie tak naprawdę, ile białka dziennie jest dla niego wystarczającą ilością. Tomek waży 75 kg, chciałby ważyć 90 kg, oczywiście progres bardzo duży, no i nie wie, co ma robić, czy ma sugerować
Zaraz. 75 waży, chce ważyć 90. To problem jest żaden, Radosławie. Co ty mówisz, że problem jest duży? Przecież już znamy HMB, nie? Problem jest żadny. Żaden problem. No przecież on zaraz to zbuduje, w 3 tygodnie to zrobi. To jaki problem jest? Radosławie, no nie przesadzajmy, no.
się ilością białka 2 gramy na kilogram wagi ciała 75, czy już 90 kg. Oczywiście trzeba zdać sobie sprawę z tego, że zbudowanie takiej dużej masy mięśniowej, 15 kg mięśni nie przychodzi od razu w ciągu miesiąca, dwóch, czy nawet całego roku treningów, tylko powinieneś dać sobie dużo więcej czasu na
Słyszeliście to? Radosławie, przecież znamy HMB. No co ty opowiadasz? Radosławie, przecież znasz już HMB, na którym będziesz budował 16 kg masy mięśni w 3 tygodnie, a ty mu mówisz teraz, odpowiadasz na pytania w cyklu materiałów Zapytaj trenera i mówisz, że on potrzebuje więcej niż rok. No Radosławie, weź mu daj te HMB. Ale w tym momencie powiem wam, że szczęka mi opadła. I byłem strasznie zasmucony, bo wyszło na to, że moja żona ma rację, że ktoś potrafi sprzedać swoich wszystkich fanów dla kilku złotówek. I byłem taki troszeczkę zniesmaczony, ale jeszcze cała moja, można powiedzieć, że cały mój szacunek dla autorytetu Radosława Słodkiewicza nie prysnął. Nie prysnął, nie, nie. I jak ja to mówię, nadzieja umiera ostatnia. Nadzieja umiera ostatnia. Ja mówię do żony, ty jeszcze zobaczysz, że ja w tym Mr. Olympia wystartuję i to z Radosławem Słodkiewiczem to zrobię. Z nikim innym, tylko z Radosławem Słodkiewiczem. On jest najlepszym trenerem, trenował Piechowiaka na drążku. Widzieliście, co się działo. Dlatego ja mówię do żony, nie. Nadzieja umiera ostatnia. Poczekajcie, łyknę sobie tej kawusi pysznej. I mówię tak czy inaczej. Wskakuję na internet i surfuję w tych czeluściach internetu. Przede wszystkim szukam materiałów Radosława Słodkiewicza. Nie uwierzycie, co znalazłem. Tak, mam to. Nadzieja umiera ostatnia. Jeszcze wystartuję w tym Mr. Olympia. 80 dni zostało. Wiecie, co zrobię? No, zgadnijcie, co zrobię. Podniosę testosteron kilkusetkrotnie. Zobaczcie. Słuchajcie, powiedzcie, napiszcie mi w komentarzach, czy uważacie, że czy to jest prawda, czy tu Radosław Słodkiewicz też może się sprzedał za kilka złotówek i oszukał swoich wiernych fanów. No napiszcie mi, co uważacie, bo ja uważam, że to jest prawda, że ja jeszcze wystartuję w tym Mr. Olympia. Nadzieja umiera ostatnia. Posłuchajmy.
Z doświadczenia powiem jeszcze, że kilku zawodników próbowało tych suplementów i chodzili również na badania sprawdzające poziom testosteronu i muszę powiedzieć, że wyniki były zaskakujące, bo było kilkusetkrotne przekroczenie normy, czyli nie będę tu już wymieniał oczywiście z nazwisk, ale jeżeli chcecie, spróbujcie tych suplementów, przejdźcie się na badania w każdym laboratorium, w każdym szpitalu można sprawdzić sobie poziom wolnego testosteronu. Te produkty naprawdę działają i podnoszą znacząco poziom naturalnego testosteronu.
Widzicie? Widzicie? Tak czy inaczej w tym Mr. Olympia wystartuje. Jest, mamy to, a więc oczekujcie, podniosę ten testosteron kilkusetkrotnie, tak jak Radosław Słodkiewicz tutaj powiedział. Nie piszcie mi w komentarzach, że to nie jest prawda, ja nie chcę was słuchać, ja jestem jego fanem i ja wiem, że on swoim wizerunkiem by tutaj nie okłamał młodych adeptów kulturystyki. To jest autorytet w kulturystyce w Polsce, także nie idźcie tą drogą, co moja żona, bo moja żona już też się z tego śmieje, ale nie, nie, ja jeszcze wystartuję w tym Mr. Olympia i do zobaczenia za 80 dni. Bum! Przypinka, łapa siedzi. 80 dni, startujemy. Trzymajcie za mnie kciuki.